Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na moim kanale i zapraszam do czytania na miłość, relacje partnerskie, uczuciowe na 2 miesiące, kwiecień oraz maj 2022. Sprawdzimy energię, jeśli chodzi o osoby samotne, bądź też osoby spotykające się z kimś od jakiegoś czasu. Jaka jest ogólna energia i jaki przekaz na najbliższe 2 miesiące. Moi drodzy, oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało z każdym. Jest Was bardzo dużo na kanale, dlatego jest to niemożliwe, żeby każdy miał podobną sytuację. Natomiast czytanie jest do osób, które słuchają mojego kanału. Jeżeli z Wami to zarezonuje, to napiszcie mi proszę w komentarzu, dajcie łapkę w górę. Będę bardzo szczęśliwa, że mogę Wam tutaj pomóc rozwiązać pewne sytuacje. Moi drodzy, robię czytania prywatne, czytania partnerskie, roczne. Zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań 50 zł i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia 100 zł. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność zobaczycie pełną ofertę ze zdjęciami i opisami. Możecie dobrać odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas działa on jak osobisty amulet. Dobrze, moi kochani, moje kochane raczki. Moje kochane raczki, zobaczmy Wasze relacje uczuciowe na najbliższe 2 miesiące. Odległa przeszłość, Wasza odległa przeszłość. Dwójka buław. No, tu było podjęcie decyzji o tym, czy zostajemy w obecnym związku, czy ruszamy do przodu. Tutaj nie lada była taka zagwozdka, ponieważ jeżeli jesteście w stałych związkach, mogliście zastanawiać się, czy jest sens ruszenia dalej do przodu z tą relacją, czy po prostu się rozstać, iść swoją drogą. Być może poznaliście kogoś nowego i mieliście tutaj pewnego rodzaju dylematy, tak? Czy wejść w nową relację, czy zostać singlem, czy też zostać w stałej relacji, tak? W zależności od tego, czy po prostu już z kimś byliście, czy też nie. Dalsza przeszłość. Piątka kielichów. No, kochani, tutaj za czymś rozpaczacie. Być może pojawiła się w waszym życiu osoba przez jakąś krótką chwilę, krótki moment i teraz wydaje wam się, że wszystko zostało utracone, tak? Ponieważ mogliście być w jakiejś relacji dualnej. No i tutaj był wybór pomiędzy dwiema osobami. Wydaje wam się, że coś zostało utracone, ktoś został w przeszłości, że już nie ma możliwości powrotu do tej osoby. Natomiast piątka kielichów jest kartą, która mówi o tym, że nie wszystko zostało utracone. Czyli macie możliwość tutaj odnowienia relacji, macie możliwość powrotu, ale wy gdzieś tam cały czas jedną nogą jesteście w tyle, tak? Jak te zodiakalne raczki, robicie krok do przodu, dwa w tył. No i tu mam taką sytuację, że wy cały czas Wspominacie kogoś z przeszłości. Zobaczmy niedawną przeszłość. Dwójka kielichów. No tak, wy tutaj spotkaliście prawdziwą miłość, swoją bratnią duszę i też mi się pokazuje trygon wody, ryba, rak bądź skorpion. Zobaczcie też czytanie dla rybek, bo macie podobną sytuację. Z tym, że u rybek było tak, że ktoś tam też musiał dokonać wyboru, też za jakąś bratnią duszą tęsknią, natomiast wy macie podobnie, ale mam wrażenie, że to wy jesteście w jakichś stałych związkach i rezygnujecie z nich, albo czekacie na rozwód, albo jesteście w separacji. Tu było podjęcie decyzji, kogoś spotkaliście w swoim życiu, kogoś takiego uczuciowego, wrażliwego, kto tak jak wy chce mieć pełną rodzinę, tak? Kto rodzinę i uczucia stawia na pierwszym miejscu. No i tu było połączenie, tu było piękne połączenie, tu była miłość z przeznaczenia, wspaniała relacja. Dwójka kielichów, no. Miłość, kochani, miłość. Obecna sytuacja. Czy jesteście gotowi na miłość? Sąd. Wy teraz się oczyszczacie. Nadchodzi taki czas w waszym życiu w kwietniu, gdzie pewne sprawy trzeba będzie pozamykać, podokańczać, żeby otworzyć się na coś nowego. I jeżeli chcecie być tą osobą, z którą była tutaj taka fajna więź, fajna relacja uczuciowa, miłość, to macie na to najlepszy czas, tak? Tutaj należy pozamykać wszystkie niedomknięte rozdziały waszego życia, zamknąć relacje toksyczne, które wam nie służyły i ruszyć do przodu, tak? Być może będzie oczyszczenie, pogodzenie, spotkanie tej osoby i znowu połączenie. Jeżeli jesteście singlami, to co wam może pomóc w znalezieniu miłości as mieczy? Takie spojrzenie na rzeczywistość obiektywnie, z faktami, rzeczowo. Tu jest jakaś nowa szansa. I właśnie dla tych osób, które się rozstały, szansa na pojednanie, szczera rozmowa, otwarta rozmowa, pojednanie, pogodzenie. Dla samotnych możliwość poznania takiej osoby, też bardzo wrażliwej, bardzo uczuciowej. Co wam może przeszkadzać? As kielichów. Co wam może przeszkadzać? As kielichów. Kochani, wy się chyba boicie tej miłości. Może to było tak mocne połączenie, że w pewnym momencie się tego wystraszyliście. Może nie dowierzacie, że można aż tak z kimś rezonować. Bo ja mam wrażenie, że wy spotkaliście kogoś faktycznie albo rybę, albo raka, albo skorpiona, kogoś z trygonu wody. Rybki miały podobne czytanie. I tu było niezwykle silne połączenie. Niezwykle silne połączenie. Ktoś nie potrafił udźwignąć tej miłości, tej relacji. Tu było naprawdę silne połączenie bratnich dusz. I przeszkadza wam w tym to, że nie potraficie się otworzyć na tę miłość.
Jesteście pozamykani, poblokowani. Być może wpływy z przeszłości wpływają na to, z tego względu, że mogliście być w relacji bardzo toksycznej z osobą manipulacyjną, narcystyczną, która zawsze była krzykliwa, lubiła rządzić, ustawiała wszystko po swojemu i ciężko Wam zaufać, że możecie jeszcze być z kimś, kto naprawdę jest kochany i godny Was, tak? Godzien tego, żeby z Wami tutaj iść przez życie. Jakie macie szanse na miłość w najbliższych 2 miesiącach? Jeżeli zamkniecie przeszłość, ósemka kielichów, i tutaj macie szansę na pojednanie z tą osobą, która tak bardzo zawojowała wasze serce. Macie szansę na pojednanie, na pogodzenie i na złączenie, kochani. Zamknijcie przeszłość. Tego już nie ma, to już było. Nie tkwijcie jedną nogą w przeszłości. Nie róbcie tak, że robicie krok do przodu, dwa do tyłu, bo to w niczym wam nie pomoże. Wy nie ruszycie wtedy do przodu z miejsca w ogóle. Będziecie cały czas wspominać i żyć przeszłością, a to nie o to chodzi, tak? Bo życie toczy się dalej. Szanujcie każdy dzień, doceniajcie. Warto z tego korzystać, warto żyć pozytywnie, warto naprawdę otworzyć się na miłość. Rada od kart. Cesarz. Jeżeli macie dzieci, jeżeli macie stałą rodzinę, to te dzieci będą dla Was ważne. Dopnijcie swoje sprawy na ostatni guzik, tutaj jakieś sprawy majątkowe, finansowe. Nie dajcie się nikomu oszukać. Jeżeli tutaj walczycie w sądach o alimenty, o jakieś pieniądze, to też. Natomiast, kochani, nie patrzcie zbyt krytycznie na to wszystko, tak? Spróbujcie się na to otworzyć sercem. Sercem, bo wy jesteście wrażliwym znakiem, otwórzcie się sercem. Jeżeli jesteście singlami, gdzie możecie poznać partnera? Sprawiedliwość. To może być relacja karmiczna, to może być ktoś poznany w pracy, w sądzie, w urzędzie, w jakiejś takiej instytucji, gdzie będziecie załatwiać jakieś ważne dokumenty, ważne sprawy. Ktoś, kto może Wam pomóc, tak? Albo może to pojawić się osoba faktycznie do relacji z przeznaczenia, karmiczna, tak? Macie coś do przepracowania z poprzedniego wcielenia. Okoliczności tego wydarzenia, karta śmierci, nowy cykl, nowy początek, transformacja emocjonalna, zamykanie przeszłości, otwieranie się na przyszłość. I tu faktycznie może być połączenie z osobą, którą niedawno poznaliście, tą waszą bratnią duszę. Najbardziej charakterystyczna cecha partnera, cesarzowa. No, dla panów to jest taka kobieta spełniona, która potrafi sobie radzić w życiu, może być samotną matką, może być kobietą, która ma jakieś wysokie stanowisko albo spełnia się zawodowo, jest rozchwytywana, pewna siebie, ona wie, czego chce i wie, czego nie chce i na pewno jest to taka tarotowa bogini. Czyli kobieta nie jakaś tam królowa, tylko po prostu no, cesarzowa. Jeżeli jesteście kobietami, to wy będziecie tak się czuć wspaniale przy tym mężczyźnie, którego tutaj poznacie.
Jak to się dalej potoczy? Nie zastanawiajcie się za długo, kochani, nie rozmyślajcie nad tym, nie idealizujcie partnera. Wejdźcie w to, nie bójcie się, zaryzykujcie, bo prawdopodobnie ta nowa osoba będzie nagrodą za to, co do tej pory przeszliście w życiu i te wszystkie perturbacje, które mieliście właśnie w małżeństwie, w związkach z osobami toksycznymi. Karta wisielca. Warto przewartościować swoje życie, zastanowić się nad tym, co do tej pory się wydarzyło, podomykać wszystkie rzeczy z przeszłości, wszystko to, co Was uwierało, co sprawiało Wam ból. Odetnijcie osoby, które były dla Was toksyczne, takie wampiry energetyczne. Warto się od tego poodcinać, kochani. No i królowa buław, tak? Tutaj pomyślcie o sobie, bądźcie dla siebie dobrzy, kochajcie się, bo będziecie w stanie wtedy się otworzyć na kogoś nowego, tak? Miłość do siebie jest najważniejsza, do samego siebie. Bo jeżeli wy pokochacie siebie, to będziecie w stanie otworzyć się na kogoś nowego. Także tutaj bardzo ładna energia, kochani. Jeśli macie ochotę na rytuały oczyszczające czy przyciągające miłość, zapraszam do kontaktu. Zapraszam też do czytań prywatnych, po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. Dobierzcie odpowiedni kamień, który was będzie chronił. I moi drodzy, tutaj naprawdę, jeśli ktoś jest z przeszłości, kto zawojował wasze serce, ale wy się baliście na to otworzyć, tak? Baliście się, że no znowu ta osoba was zrani. Tak nie będzie. Ta osoba jest kimś konkretnym, uczuciowym, też tak jak wystawia na rodzinę, na związek, na stabilizację, tak? Na dom. Także otwórzcie się na to, bo warto. Życzę Wam wspaniałej miłości, wszystkiego dobrego.